O, jaki kuku? Byś otworzyła samochód. No właśnie. Teraz, o, rozgardiasz mój samochodowy, ale o. Trzeba zmienić butki, bo idziemy w las. Dzień dobry i cześć. Witam na kanale Wyprawy Baby, z tej strony Kasia. Dzisiaj zabieram Was na szumy, na Roztoczu nad piękną rzeką Tanwią. E, pokażę Wam niesamowite spływy kajakowe, piękne miejsca właśnie na wycieczkę rodzinną, na zrobienie sobie jakiegoś fajnego pikniku w miejscach oczywiście dozwolonych. Zapraszam na seans. Dzisiaj to pierwszy raz wyposażyłam się nawet w plecak, e, dlatego żeby zabrać z sobą jakąś wodę, kocyk, żeby można było sobie odpocząć. Też nie wiem, ile mi zejdzie tutaj, e, nad tymi szumami, jaką trasą się udam, czy krótszą, czy dłuższą. Postaram się Wam e, pokazać właśnie piękne miejsca na szumach, piękne wodospadki, no i piękną przyrodę. Widzimy się w kolejnym wejściu, a ja tuptam dalej. Wchodzimy na piękne roztoczańskie tereny. Pierwszy drogowskaz, ścieżka przyrodnicza nad Tanwią. Pierwszy mosteczek przed nami. Powiem Wam, że zdecydowanie piękniej tutaj jest, kiedy wszystko jest zielone, ale dzisiaj też jest cudownie. Zobaczcie sobie sami, jak tutaj szumi. I teraz, którą drogę wybrać? Chyba idziemy tędy. <laughs> Kaczucha, kaczuszka. Piękne, piękne jest to nasze roztocze. Że tak powiem, nasze, moje. <laughs> Być może ktoś też będzie oglądał ten odcinek, który jest z Roztocza. Cicho, powiem Wam coś. To jest taka moja pierwsza samotna wyprawa do lasu. <laughs> Może śmiesznie to brzmi, Ale taki mam lekki <laughs> dreszczyk, taki bardziej, jak to się mówi, wyczulony głos. Ale będzie okej. Pokażę Wam piękne miejsca, zobaczycie, w jakich miejscach sobie tutaj tuptałam zawsze, gdzie się wychowałam. Piękne polskie, roztoczańskie lasy. Super. Odwracam kamerę i pokazuję Wam, jaką mam cudowną pogodę i jaki cudowny dzień. Może znajdę jakieś poroża. <laughs> Zobaczymy, lecimy dalej. Są takie ścieżki, zobaczcie sobie sami, nie? Cudo. A tutaj przed nami pierwsza tablica informacyjna, oczywiście zmazana niesamowicie, no ale popatrzcie sobie tutaj, zeskrinujcie. Ścieżka przyrodnicza, przyrodniczo-dydaktyczna nad Tanwią. Lecimy. Jest pięknie, ptaszki śpiewają, piękna pogoda, las, woda. Cóż chcieć więcej? O, fajnie, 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 fajnie. Napajam się tym powietrzem świeżym, roztoczańskim. Mogłam wziąć kilka słoików, słoików to zabrałabym. <laughs> Zabrałabym na zachód. O, pięknie, zobaczcie, słuchajcie. Mm, cudo. Kolejny mostek przed nami. Aczkolwiek nie wiem, czy będziemy przez tą kładkę mostek przechodzili, ale chyba tak. Bo tu się robią takie zakola rzeczki i tu jest spokojnie. Tutaj nie ma wodospadów, nie szumi, cichutko. Ale chyba właśnie przez ten mostek nie będziemy przechodzić, tylko będziemy szli tam wzdłuż tutaj rzeki po tej lewej stronie, mojej lewej. <laughs> Niesamowicie, co? Zobaczcie sobie. Wyobraźcie sobie, jak to musi wyglądać tutaj, kiedy jest wszystko zielone. Dzisiaj tak mamy piękną pogodę słoneczną, ale spójrzcie. Robi wrażenie, co? Polska jest piękna wzdłuż i wszerz.
Dobrze, że wzięłam sobie z domu buty. <laughs> Takie, które po prostu, których nie szkoda. Zobaczcie, jak tu szeroko już zajmuje woda. Ale naprawdę jest niesamowicie. Jest przepięknie. Teraz mamy przejść tutaj przez taką malutką kładeczkę. Hyc, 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 hyc. Powiem wam, ten odcinek już mi się podoba. Naprawdę, nie ma, nie ma nawet konieczności za bardzo tutaj co opowiadać. Zobaczcie sami. I teraz no. Właśnie dlatego, właśnie dlatego to są szumy, bo szumi. Więc, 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 więc to muszę też wyeliminować. Ale myślę, że wraz z nagrywaniem większej ilości odcinków będę to eliminować w jakiś sposób. Mam nadzieję. A tutaj mamy, zobaczcie, powalone drzewo, przez które pewnie by można było sobie kicnąć na drugą stronę. O, tak to wygląda. Ja, znając mnie moje szczęście, to pewnie bym się skąpała. <laughs> Cudnie, no po prostu cudnie. I zaraz wejdziemy właśnie na bardzo fajną ścieżkę już zrobioną przez człowieka, a nie przez naturę, ale bardzo fajnie się wkomponowuje tutaj w to miejsce. I kolejny wodospadzik, zobaczcie. No cudo. Wam się podoba taka ingerencja człowieka w rezerwaty? Takie przejścia, fajne, nie? Oj, ptasiur jakiś piękny, żółty. No zobaczcie sobie. I weźcie sobie teraz wyobraźcie, wyobraźcie, jak tu jest pięknie, kiedy wszędzie jest zielono. Jak jest pięknie, nawet jak jest szaro. Tu już zeszłam na normalną ścieżkę. <laughs> Pięknie. Mm. I to słońce, witamina D. Ale szumi, co? Nie wiem, słyszycie to? Fajnie. Kwiaturki, kwiatuszki. Po tamtej stronie, bo jest bardziej słoneczna, jest ich wszędzie pełno tych kwiatuszków. Tak właśnie jak szłam i spostrzegłam, że znacznie więcej niż tutaj. Można wpaść. Trzeba się trzymać blisko brzegu. Mosteczek po ups, przejściach. I zobaczcie, zrobię wam piękne ujęcie kwiatuszków. Jeden z większych wodospadów. Słychać, nie? Kierując się ku górze, mamy ławeczki, stoliki, możemy sobie zrobić piknik. Duża właśnie powierzchnia na kocyk. Chyba kiedyś był parking, nie wiem czy jeszcze jest, ale jest jeszcze jakiś bar u Gargamela i chyba ten bar jest od zawsze tam, z tego co dobrze kojarzę. Ja jeszcze tutaj wam pokazuję niesamowicie piękne szumy. Możemy zobaczyć, jak pan przyjechał ze pstrągiem. Ciekawe, czy cokolwiek bierze, ale naprawdę jest niesamowicie. Ogólnodostępne szlaki gminy Susiec. Szlaki turys- turystyczne oczywiście. Będąc tutaj na pewno też będziecie na to zwracać uwagę, ale pokazuję wam, jakie są dostępne. Być może zaplanujecie sobie coś przed przyjazdem tutaj. A ja chcę przejść na drugą stronę, żeby pokazać wam kawałeczek też drugiego brzegu. Jest źródełko miłości. I jeżeli chłopak z dziewczyną w słoneczny poranek lub w księżycową wiosenną noc napiją się wody z tego źródła, to zakochają się w sobie wzajemnie, a ich miłość będzie trwała do końca życia. <laughs> Inna legenda zaś mówi, że picie wody z tego źródła gwarantuje spełnienie marzeń. Może warto spróbować?
Hmm, spełnienie marzeń. Z tego co wiem, że marzenia się spełnia. Że marzenia się nie spełniają, tylko że się je spełnia. Spróbujemy? <laughs> Mariusz, przychodź tu szybko ze swoim sprzętem do filtracji wody. <laughs> Wiem, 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 woda źródlana jest wodą czystą, więc także ten, zobaczymy to źródełko miłości. Tutaj ono gdzieś wybijało, jeszcze pamiętam, ale tu widzę, że narodziła się jakaś tradycja, że wrzucają monety, ale właśnie to źródło gdzieś tutaj wybijało z tego miejsca. Aż tam podejdę i zobaczę, czy jest jakaś tablica informacyjna na temat tutaj tej rzeczy, tego czegoś. Po podejściu bliżej tak to wygląda. Wygląda to na coś, co było, nie wiem, jakaś tama albo coś. Nie widzę tutaj pomnik ku pamięci, bo w tym miejscu właśnie zginął Władysław Skrobra, Skroban, tak jak tutaj widzicie, zginął od kuli niemieckiej. Był ówczesnym administratorem stanicy harcerskiej imienia marszałka Piłsudskiego. Olbrychtowo. I tutaj już zabieram Was na drugą stronę, na drugi brzeg, żeby Wam pokazać jakieś ciekawostki tam. Tam kilka więcej widzę tych tablic informacyjnych, więc poczytamy, ale z tego co pamiętam zawsze, to gdzieś tu może wyjść wilk. Nie no, żartuję. Tak sobie szybko nie wyjdzie, ale wiem, że w naszych lasach wilki są. Odwracam kamerkę i Wam pokazuję drugą stronę. O, motylek. Kolejną tablicę informacyjną Susiec i okolice. Typowo właśnie taka mapka do szlaku. Motylku, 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 motylku. Patrzcie, po tej stronie, tak jak wspomniałam wcześniej, zobaczcie, ile tutaj jest tych kwiatuszków fioletowych. Później tutaj wam napiszę, jak one się nazywają, bo naprawdę nie pamiętam. Szlaszki?
Jakoś tak. Tutaj chyba prowadzi kolejny szlak tędy. A my pójdziemy tutaj w tym kierunku teraz. Ja chyba sobie znajdę jakąś ławeczkę. Tutaj widzę, że chyba nawet jest i tam była wcześniej. O tam. Może sobie siądę i sobie coś zjem. Chwila odpoczynku. Coś wszamam i ruszam dalej. Piękny widok przed sobą. Szumiące szumy. Biorę się za jakieś jedzonko. Za jakieś. Grubo powiedziane jakieś. <laughs> Biorę się za jedzenie pieroga. A oto on, w pełni ukazujący swoje wnętrze. Kaszowe wnętrze, kaszogryczowe wnętrze. Widać mnie? Nie widać mnie. Widać, nie widać. Biorę się za dalsze jedzenie. Niam, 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 niam.
Idziemy już teraz troszkę dalej od wody, więc jej nie słychać i jest już mniej wodospadów, więc woda jest bardziej cicha. I jeszcze pokażę Wam tutaj fajne miejsce, kiedy tak jak mi się wydaje, jak byłam mała i przyjeżdżałam tutaj z dziadkiem, to właśnie w tym miejscu się pluskałam. Zaraz zobaczymy, czy dobrze kojarzę miejscówkę. Ale tu jest cicho. Więc zaraz zobaczymy, czy to tu. Nie wiem, czy w sezonie zimowym tutaj nie morsują czasem. Nie jestem na sto procent pewna, nie będę kłamać. Ale tak gdzieś coś raz widziałam. Albo po prostu pomyliłam yy, miejsce. Ale jeśli chodzi o to miejsce, gdzie się pluskałam za dziecka, to jest tutaj właśnie. O, właśnie w tym miejscu się pluskałam. I to było właśnie miejsce, żeby sobie położyć kocyk. Ale tego drzewa tutaj nie było. Ono nie było zwalone. Jeszcze podejdę tutaj bliżej, żeby troszeczkę Wam przybliżyć tych pięknych widoków. I słuchajcie ptaków.
Ten moment, kiedy sobie spacerujesz, kiedy świeci piękne słońce, jesteś tam po drugiej stronie i z daleka patrzysz, zrzut. Podchodzisz bliżej. Nie, to nie zrzut. No. <laughs> Także ten. Cieszyłam się jak dziecko. <laughs> Może kiedyś mi się uda znaleźć, ale muszę zacząć chodzić po lasach, łąkach, polach. No właśnie, dobra. Dobra, kończymy prawie. Schodzę jeszcze na takie boczne dróżki, żeby wam tutaj pokazać. I za chwilę lecę do auta. Ale jest tak przyjemnie, tak fajnie, że będę chyba więcej wychodziła na takie, tylko że u nas w górach, górskie wędrówki. Pięknie. Jest cudownie. Tylko tam już leci droga. Jest znacznie głośniej niż na szlaku. <laughs> Dobra, do później. Ale cudnie, zobaczcie. Pięknie. Że grasują tutaj boberki. Widać ich ślady. <laughs> A tutaj już są jakieś zabudowania, bo to chyba jest miejscowość Rybnica, z tego co się nie mylę. A, jest wyjście tędy, faktycznie. Są schodki do góry. I tutaj też jest taka ciekawostka. Zaraz podejdę bliżej i wam powiem. A tutaj chyba wiecie, co to jest za budka <laughs> i szlaban. Chyba wiecie. Podejdę bliżej. Tutaj kiedyś była granica. Granica państwa.
No, więc kawałek drogi za nami, kawałek spacerku za nami. Myślę, że będę się już pomału ewakuować do, do domku. Nie tyle do domku, co do domu dziadków, do dzieciaków. Jeszcze może dzisiaj jakiś plac zabaw. Nie, są spływy kajakowe. Tutaj się kończą, więc muszą zaczynać się gdzieś tam, hen, po drugiej stronie. Łapcie namiary na fajne kajaki susiec kropka p l. Tak to wygląda. Więc tu są takie granice. <laughs> Granice, granice. Tutaj sobie można zrobić pamiątkowe zdjęcie. Może jak ten misio się nazywał, pamiętacie? Jak ten misio się nazywał? Kurde, nie pamiętam. Eee, no można sobie z tym misiem zrobić fajno, fajne pamiątkowe zdjęcie. Wiata, w której można na koniec odpocząć, posilić się. Tu jest właśnie przeogromny parking, na którym możecie sobie zostawić auto. I nie wiem, czy odpłatnie, czy nieodpłatnie. Ja w tej chwili obecnej nie płaciłam. A być może w okresie właśnie w sezonie jest płatny. Ach, nawdychałam się powietrza roztoczańskiego i pomału będę zmieniać buciory i jechać do domu. Czy w ogóle jest moje auto? Jest. Zastawione przez busa. Tadam! Plecak, wracaj na swoje miejsce pasażera. Dzięki, że byłeś, się przydałeś. Idę zmienić obuwie. I te piękne tutaj graffiti na mojej szybie. Tadam, Sezamie, otwórz się. Są buty, nie uciekłyście? Nie, są. Dobra, czekaj, to zmienię sobie i jedziemy. Tutaj, jak sami widzicie, Kargul i Pawlak witają Was w Sujscu. A czemu te postacie właśnie się tutaj pojawiły, jak myślicie? Już Wam powiem. Dlatego tutaj wyczytałam z tablicy informacyjnej, że Sylwester Chęciński, który właśnie był reżyserem filmu Sami Swoi, później Kochaj albo Rzuć, nie ma mocnych, właśnie urodził się tutaj w Sujscu.
I dlatego te postacie się tutaj pojawiły. Też fajna ciekawostka. I ponoć też ten film był tak wzorowany tutejszą rodziną kiedyś, która mieszkała i właśnie się kłóciła o każdy kawałek ziemi. I właśnie był stworzony ten, ten właśnie film na e, podobieństwo właśnie tych ludzi, którzy zamieszkiwali w Suścu. Taka ciekawostka właśnie e, dla wszystkich, którzy nie wiedzieli. A ja myślę, że będę kończyła ten odcinek właśnie oto tym ujęciem. Zapraszam Was na piękne Roztocze, piękna Lubelszczyzna. Tu trzeba przyjechać, tu trzeba spędzić chwilę, żeby poczuć tutejszy wiatr, tutejsze powietrze. Jest naprawdę piękne. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Będę wdzięczna za każdą łapkę w górę. Komentujcie, udostępniajcie i zapraszam na kolejne odcinki. No to co, no to nara, nie?